W dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego listopada odbyły się dwudzieste czwarte Międzynarodowe Targi Turystyczne T T Warsaw, jedne z najważniejszych wydarzeń sektora turystycznego w Polsce. Wśród tegorocznych wystawców znalazło się dwadzieścia sześć organizacji turystycznych i ambasad, niemal sto pięćdziesiąt biur podróży z Polski i z zagranicy.
Polska na targach polskich jest promowana przez stoiska regionów i miast. Taka formuła bardzo otwarta, interaktywna, można przyjść do nas, porozmawiać z nami, można usiąść chociażby na leżakach, można posłuchać fajnych prezentacji o nowych technologiach w turystyce, e, można w kinie turystycznym obejrzeć filmy o regionach, produktach.
Przyjechałyśmy właśnie z pokazem zabawek choinkowych, czyli robimy anioły, te, które Państwo widzicie, robimy jeżyki, później bombki papierowe, tak zwane bombki z papieru na choinkę, to co było robione dawniej.
Z roku na rok więcej Polaków wybiera na czas swojego wypoczynku coraz egzotyczniejsze kraje. Już nikogo nie dziwi, że lecimy do kraju kwitnącej wiśni czy do pustynnego Maroka.
Japan is a beautiful country because it has got the traditional aspect and also a very modern aspect in its ordinary life. And in that sense, Japan has got a lot to offer for tourists heading for Japan from Poland. And I'm sure that uh, Polish people would love those aspects and they can find their own treasure within Japan.
Czy Polacy często biorą Maroko jako swój kurs na wakacje czy na podróż?
No ostatnio coraz częściej, bo to jest jedno z bardziej bezpiecznych państw arabskich. Przede wszystkim to jest kraj różnorodny, kontrastowy, kolorowy, e, pełen zapachów i smaków.
Cudze chwalicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie. Polska od kilku lat wysoko plasuje się w rankingach najbardziej atrakcyjnych turystycznie miejsc w Europie.
Jeżeli komunikujemy w Japonii o tym, co pięknego można zobaczyć w Polsce, to wiadomo, że to muszą być bardzo konkretne oferty, na przykład związane z Chopinem, tak? Japończyk nie przyjedzie tylko i wyłącznie na Mazury. Jeżeli prowadzimy promocję na rynku niemieckim, to tam wiemy, że tych motywacji do podróżowania po Polsce jest zdecydowanie więcej, więc też komunikacja jest dużo szersza i wykorzystuje dużo więcej narzędzi.
To właśnie w nadwiślańskim kraju możemy dostrzec ogromną różnorodność przyrodniczą, jak również oddychać historią, która mocno sprzężona jest z turystyką.
Pokazujemy tą historię na żywo, tak? Chodzi o to, żeby turysta miał kontakt z historią, tak? Jej dotknął, poczuł. Toruń to ciekawe miasto, ciekawa historia, zresztą lista UNESCO, toruńska Starówka jest na liście UNESCO. Oczywiście należy też y, powiedzieć, że Kopernik, tak, wiadomo, wstrzymał słońce, ruszył ziemię, ale też i pierniki.
Pięć podstawowych przypraw: cynamon, imbir, goździki, gałka muszkatołowa i najważniejszy Tak jest.
Pieprz?
Zagniatamy, czyli przekładamy z ręki do ręki. Ciasto musimy posmarować. Dawniej ciasto było smarowane piwem smażonym. Wtedy piernik toruński nabierał charakteru. Naoliwioną stronę kładziemy na formę. No i bardzo zacnie. Szczególnie boki, tam trzeba pamiętać, żeby docisnąć. I to już jest prawie cała robota. Piernik musi być jeszcze tylko wypieczony.
Przyjeżdżajcie, przyjeżdżajcie!